A witam serdecznie na kanale Picasso HUMANKIND i zaczynamy tutaj odnośnie nacji, nacji tak silnej, iż potrafi we współczesności zniszczyć praktycznie każdą inną nację. Co za tym idzie, wygrać całą potyczkę. A także zaczynamy. A więc tak, nacja, o której mówię, są to Sowieci. Cóż za tym idzie, Sowieci mają tą przewagę nad innymi nacjami, iż mają tutaj fabrykę broni. Fabryka broni, która nie dość, że daje nam dodatkowe produkcje, dodatkowe fundusze, dodatkową stabilność, jeżeli, jeżeli mamy tutaj też przede wszystkim różnego rodzaju dzielnice zwykłe dodatkowo, ale także nam daje przy dzielnicy targowe fundusze pięć. Natomiast o co chodzi? Przede wszystkim tutaj najważniejsza sprawa jest ta zdolność bojowa na broń, którą produkujemy w tych owych fabrykach broni. I ta, ten produkt, który tutaj się wytwarza, on jest, on jest, on się łączy, prawda, z wszystkich naszych fabryk broni. Jest to dodatkowy tak jakby produkt i ten produkt bardzo mocno wpływa po prostu na nasze po prostu tutaj działanie naszych jednostek. Minusem jest tutaj ta minus dziesięć stabilności i to jest minus dziesięć stabilności na cały, na cały nasz kraj, czyli na wszystkie miasta działa. Ta minus dziesięć stabilności to jest mniej więcej jeden garnizon. W mieście trzeba więcej postawić. Czasem, czasem wystarczy jeden na dwa takie, na dwie takie fabryki broni. Niemniej i tak się to bardziej opłaca. Z tego względu, że zaraz Wam pokażę, jak to w praktyce wygląda. A jeszcze jedna sprawa jest taka, że są tutaj też czołgi Armii Czerwonej, gdzie pojazdy są o tyleż ciekawe i dobre, że one się regenerują na polu walki. Także tak jak na przykład koczownicy, gdzie tam pojadą, to od razu mają regenerację, także nie musimy cofać do swoich terenów dane, daną jednostkę i ona się sama będzie naprawiać, naprawiać. No i co Drugie za tym idzie to to, że po prostu jest tania w produkcji. A co za tym idzie, możemy tego natrzaskać ile się da, także jeżeli chcemy rozwiązać sprawę siłowo, jest to naprawdę świetna, świetna nacja i warto, warto nawet szybko przejść przez wszystkie inne nacje i dotrwać do, do Sowietów, wybrać Sowietów i, i po prostu roztrzaskać wszystko raz, dwa, tak jak się patrzy, nie? A także pod tym względem jest to, jest to e, ciekawe. No to zacznijmy w praktyce. A w praktyce jest to bardzo fajna sprawa z tego względu, że tutaj jak zobaczycie te, te fabryki broni, o tutaj, ponieważ się zachowuje tak jak dzielnica wytwórcza, więc będzie zbierało też tutaj z tych <clears throat> z tych posesji wokół, wokół siebie, także a tutaj my to oczywiście spróbujemy przyspieszyć. Nie wiem, czy mi się uda. No, nie uda mi się za bardzo. Jednakże a tutaj a, popatrzmy sobie, zanim cokolwiek zrobimy, tutaj mamy łuczników. Zobaczcie sobie, y, jaka siła jest w tym momencie łuczników. A dwadzieścia dziewięć mm, mocy mają, że tak powiem. Tak samo jak i na wszelkiego rodzaju tam słabe jakieś stateczki. trzydzieści osiem, prawda? Jeżeli statki mają, to to jest maks. A za chwilę przejdziemy już do zbudowanych, zbudowanego po prostu zbudowanych tych zasobów, że tak powiem, broni. I wtedy zobaczymy sobie, że najprostsi łucznicy a potrafią rozwalać najlepsze, najlepsze jednostki, jakie są. A co za tym idzie, no po prostu nawet ich nie musimy przerabiać za bardzo. A jeszcze jedna sprawa. Jak sobie wejdziemy tutaj i w jednostki mamy tą jednostkę, zobaczcie, trzy tysiące dwieście sześćdziesiąt jeden. No, porównajmy to z innymi jednostkami z tej samej epoki, no to jest bez porównania, no tutaj snajperzy natychmiast, albo trzynaście tysięcy K, no to jest, zobaczcie, to jest o dziewięć tylko mniej, także możemy tego naprodukować, a to to już inna sprawa jest. A możemy tego naprodukować pełno, no taka jednostka jest po prostu nam niezbędna. Przecież nie mówię już o myśliwcach wielozadaniowych i tak dalej. To jest coś, coś potężnego. Możemy raz, że zrobić tą broń, dwa, ulepszyć wszelkiego rodzaju jednostki, które już posiadamy, do takich jednostek, które po prostu będą, będą niepokonane na polu walki. Także łucznikami i z tymi ich po prostu zasięgami, a będziemy mogli rozwalać wszystko jak tylko się idzie, także w pierwszej, w drugiej, trzeciej linii ognia, także pod tym względem jest coś takiego, że nieporównywalnego. Dobra, przejdźmy do następnej. No i teraz jak sobie spojrzymy tutaj, to widzimy zasób, który nam się pojawia, to jest broń, broń, widzicie, minus stabilność czterysta czterdzieści, a, czyli tyle trzeba w każdym mieście <laughs> wybudować dodatkowej stabilności, ale opłaca się, bo plus czterdzieści cztery na każdą jednostkę bojową, a, czyli zobaczcie, ci, a, ci nasi łucznicy mają w tym momencie siedemdziesiąt trzy jednostki bojowe, nic nas nie kosztują, a jak widzicie, bo utrzymanie jest zero, a co za tym idzie, regenerację mamy, no i e, to, co jest e, najlepsze w tej jednostce, to jednostka może atakować jednostki bez pełnej widoczności, czyli możemy strzelać w, <laughs> przez, przez mury i tak dalej, wszystko, a wszystko co, co najlepsze to mamy w tej jednostce. Natomiast e, w tym momencie, jak widzicie, łucznicy mogą śmiało rywalizować z każdą jednostką przeciwnika, bo tutaj dla porównania sobie zobaczmy, no, na przykład tutaj mają pięćdziesiąt sześć, tam najmocniejsza jednostka ma sześćdziesiąt, a nawodna tutaj tacy osiemdziesiąt dwa, także praktycznie zerowe szanse przeciwnik ma. A w tym momencie, co za tym idzie, co za tym idzie, tutaj jak widzicie te jednostki, tu będzie szykowany jest atak, prawda, no czyli okrążamy naszych, naszych przeciwników, najpierw wybijamy jednostki, prawda, tutaj po kolei, a poza, y, później, później wybijamy y, innego typu y, rzeczy. Zobaczcie, że tutaj najsilni-, jedna z silniejszych jednostek, no to y, ci, ci, ci y, Haras, tak, prawda, i tutaj y, jednostki palne, jan, janczarzy, tak. A no, a tutaj mamy naszą, naszą hordę, prawda, która ma siedemdziesiąt siedem, a prawda, i tutaj porównanie do czterdziestu trzech praktycznie, no są bez szans, są bez szans. A także e, szukam właśnie łucznika jakiegoś, nie, no tutaj zwykły, zwykły e, pionier, e, ta pierwsza jednostka, którą mieliśmy, sześćdziesiąt osiem ma, a zobaczcie, jak to, to będzie się zachowało.
A co, nie mogę zaatakować? Aha, nie mogę, no. Tak, wy... Tak, wojnę wywołujemy, tak jest. No i bitwa ręczna, zobaczcie, zobaczcie. A gdzie mam tego? A nie, no, no, roz-, rozmieszczenie. I będziemy sobie wsparcie, weźmiemy sobie właśnie jednego z takich gostków. A, i zobaczcie, bez problemu niszczymy jednym trafieniem. A, przeciwnik, no, jest bez szans, jest bez szans. Dodatkowo jeszcze dostajemy, nie dość, że powiększenie jednostki, no to jeszcze dostajemy punkty tutaj wpływów. Także no, pod tym względem słabymi jednostkami później walczymy przeciwko czołgom, a, <laughs> bo mają broni dużo, tak? A, że tak powiem. E, oczywiście przeciwnicy mogą kupić, e, właściwie to sojusznicy mogą kupić od nas e, ten zasób i wtedy wi-, e, u nich się pojawiają też, też te, e, ta broń, prawda? Natomiast e, powiem szczerze, no, jest to tego typu sprawa, że mm, na pewno będą mieli mniej tej broni, prawda, niż my. I w momencie, kiedy nam by wywołali wojnę, czy coś w tym rodzaju, czy z nami jakiś konflikt, no to mm, oni te, te, te dostawy broni ulegają, że tak powiem, zniszczeniu, prawda? I, i my mamy zasób i, i siłę broni, prawda? Natomiast przeciwnicy, no, ulegają po prostu dezintegracji z tego względu, że no nie ma szans, jak macie dużo tych, a, tych fabryk broni, owszem, no spada stabilność, natomiast, natomiast siła jest tak masakrycznie mocna, tak masakrycznie wysoka, nawet na małych jakichś, no tutaj ja gram akurat na ludzkości na najwyższym poziomie, no i jak widzicie, a mój świat przedstawia się na czerwono, także tutaj zostały mi jeszcze niedobitki państw, które, które po prostu podbijam i w sposób siłowy wygrywam oczywiście tą potyczkę. A także zapraszam na następny film. Jeżeli się podobało, łapki w górę, subskrypcje, dzwoneczki i komentarze. A jak Wam się podoba ta nacja Sowieci, która po prostu jest moim zdaniem no, bezkonkurencyjna w tym momencie i zwykły, zwykłego łucznika prze, przerabia na doborową jednostkę po prostu, która, która potrafi zniszczyć wszystko bez dodatkowych kosztów, bez dodatkowych tutaj umiejętności. Zobaczcie, ile ja mam złota, czternaście tysięcy K. Um, także tutaj no jeżeli <laughs> nie zmienią to w następnej, w następnej aktualizacji, no to ta jednostka, ten e, Sowieci są po prostu bezkonkurencyjnie, bezkonkurencyjni i jeżeli macie kogoś wybierać, no to jak najbardziej Sowietów, a żeby, żeby tutaj zniszczyć przeciwnika. Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do następnego razu.